Witam Was bardzo gorąco z pokładu B M W M cztery C S Competition Sport. Dokładnie. Powiem Wam szczerze, że to wóz, z którym najpierw chciałem się przejechać, a później Wam o nim opowiedzieć, ponieważ to, co tutaj mamy, to po prostu poezja smaku. I to nie dlatego, że do dyspozycji mamy pięćset pięćdziesiąt koni mechanicznych, dlatego, że mamy bardzo sztywne nadwozie, co zresztą widać po mnie doskonale. Mamy dodatkowo bezpośredni układ kierowniczy. Z jednej strony ten pojazd wygląda jak M cztery, ale powiem Wam szczerze, moim zdaniem powinien nazywać się troszkę inaczej, bo to, co tutaj stworzyli inżynierowie, to absolutna poezja.
Moi drodzy, udaliśmy się dzisiaj na jazdę testową B M W M cztery C S razem z Adamem. E, teraz jest trochę moja kolej, aby zasiąść za kierownicą i muszę przyznać, że jest to auto pełne mocy. Czuć to moc, jak się siądzie za kierownicą. Adam powiedział, że nie jest to auto idealne, ale faktycznie zgodzę się, jest nietypowe. E, na pewno przynosi dużo frajdy, dużo emocji. Czuć, czuć, czuć te konie, pięćset pięćdziesiąt koni mechanicznych, M cztery, M trzy. C S na pewno jest czymś innym, C S na pewno jest czymś innym niż zwykłe B M W M cztery i warto, warto spróbować.
I przyznam uczciwie się Wam do tego, że znam M cztery i bardzo lubię ten samochód. W drugą stronę po Competition Sport miałem wygórowane oczekiwania. Chciałbym na tym samochodzie mieć więcej dodatków aerodynamicznych i dzięki Bogu mamy dodatkowo możliwość założenia elementów M-Performance, ale też jest to samochód, który z pozoru wygląda podobnie do M cztery, a jest całkowicie innym samochodem. Powiem Wam szczerze, jakbym mógł określić, em, właściwości jezdne tego pojazdu, to absolutne wow. To samochód, który gener-, genialnie, aż sam się, że tak powiem, przejęzyczam w tym wszystkim, ale to są wielkie emocje, uwierzcie mi na słowo. To samochód, który genialnie wraca do korzeni. To samochód, który świetnie się słucha. To samochód, który jest dziki, narowisty, któremu możemy odłączyć systemy bezpieczeństwa wtedy, kiedy sobie tego życzymy i być z maszyną jeden do jeden, sam na sam. I powiem Wam szczerze, że taka motoryzacja to jest coś, co absolutnie kocham, bo wychowałem się na pojazdach w latach dziewięćdziesiątych. Tam nie było E S P, nie było, e, stabilizacji toru jazdy, nie było trybu driftu i tak dalej. I tutaj ten samochód, powiem Wam, że jest absolutnie, e, genialny. Oczywiście są takie elementy jak ceramiczne układy hamulcowe, które wymagają delikatnego dogrzania. Oczywiście są też zamontowane sportowe opony, k-, z którymi też trzeba umieć się obchodzić. Jeżeli macie świadomość, że są zimne, to trzeba je traktować z rozwagą. N-, Oczywiście ten samochód, y, jak B M W, będzie takim genialnym kompanem na co dzień. Ale wersja Competition Sport, czyli C S, jest dla osób, które kochają motorsport, oczekują czegoś znacznie więcej niż klasycznego samochodu i doskonale rozumieją, że kierownica musi działać sztywno i precyzyjnie. Rozumieją również, że samochód musi być bezpośredni i dawać ten faktor z jazdy, który wdraża nas ponownie w te cudowne lata dziewięćdziesiąte, gdzie elektronika mówi: ok, teraz ty, teraz ty prowadzisz, ja jestem bezpośredni, agresywny, w pełni dostępny do twojej dyspozycji, dzięki czemu wiemy, że wkraczamy w świat motoryzacji, którą po prostu kochamy. Czy B M W M cztery C S pojedziemy do sklepu? Jasne, jak najbardziej pojedziemy, mamy bagażnik, na pokład zasiądą cztery osoby. Czy komfortowo? No przy tych fotelach kubełkowych, które są, to są znacznie wygodniejsze pozycje w B M W niż ten model, to trzeba przyznać, ale tutaj nie liczy się aż tak bardzo komfort. Tutaj nie liczy się to, ile będziecie mieli schowków, bo zauważcie, że nie macie podłokietnika na przykład. Zamiast tego macie tunel karbonowy sygnowany logiem C S. Kierownica obszyta alkantarą. Mnóstwo włókna węglowego i samochód, który moim zdaniem, czy powinien się nazywać M cztery, to zostawiam Wam w sekcji komentarzy. Nie zmienia to jednak faktu, że to pojazd, który zdecydowanie rozkochuje i takich, można powiedzieć, fanów motoryzacji albo ludzi, którzy lubią tą klasyczną motoryzację, z pewnością, e, zdecydowanie przybliży do swojego ducha. Bo jeżeli oczekujemy komfortu i wygody, to to nie będzie najlepsze rozwiązanie. Są pozycje w B M W, które zdecydowanie bardziej Was przybliżą. To samochód, którym pojedziemy na tor, to samochód, w którym w genialnym stylu odwieziemy dzieciaki do przedszkola albo do szkoły. To jest też samochód, y, który z pewnością będzie nam codziennie przypominał: masz coś wyjątkowego. Masz niesamowity pojazd, który komfort ma, y, pozostawiony na bok. Za to najważniejsze jest to, jak się nim jeździ na co dzień. A to jest tryb komfort, moi drodzy, więc tutaj powiem Wam, jest naprawdę dobrze. Oczywiście za kliknięciem jednego przycisku, niczym magicznej różdżki, przełączamy, zobaczcie, wszystko na sport, Sport Plus i auto staje się niesamowicie bezpośrednie. Przeredukujmy na odpowiedni bieg, możemy na pierwszy. I teraz czujemy, że samochód dosłownie jest na granicy przyczepności. Oczywiście mamy szerokie opony z tyłu, więc tej przyczepności jest pod dostatkiem. Jednakże, e, auto prowadzi się pewnie, stabilnie i jest naprawdę genialnym Przyjacielem nie tylko na co dzień. Również walory akustyczne, które są w tym pojeździe, pozwalają na to, że jest ciekawie. Oczywiście sztywne zawieszenie, co zresztą widzicie, jak non-stop podskakuje na wszystkich niewybojach, ale szczerze ja to kocham i nie mam z tym problemu, wręcz przeciwnie. Więc ten samochód z powrotem przenosi nas do świata, można powiedzieć, tej surowej, pięknej motoryzacji. Podsumowując, czy M cztery jest idealnym samochodem? Z pewnością nie. Jest samochodem nietypowym, tylko dla osób, które mają w serduszku najszybszą literę na świecie i są skłonni pozostawić komfort dzisiejszych czasów na rzecz dynamicznych osiągów i ciekawego performance'u. To również samochód dla ludzi kochających motoryzację, ale taką surową, bezpośrednią. B M W M cztery C S to także samochód dzięki B M W M Days, cykl, który jest przez tydzień B M W M-Cars. Także jeżeli chcecie spełnić swoje motoryzacyjne marzenia, no to moi drodzy, testuj, prowadź, wybierz swoje M, czyli najszybszą literę na świecie.